Pytamy dziś mieszkańców miasta, czy złożyli dzisiaj życzenia z okazji Dnia Kobiet, a jeśli tak, to jak one brzmiały? Przepraszamy pana, portal Rawicz dwadzieścia cztery. Czy złożył pan dzisiaj życzenia komukolwiek z okazji Dnia Kobiet?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie miałem okazji.
Ale będzie jeszcze pan składał?
Tak.
A komu?
Mamie.
Tak, wszystkim. Wszystkim kobietom. Mamie, ta, mamie, yy, teściowej, wszystkim.
Jak, jak reakcja?
I każdy, każdy daje po czekoladzie.
Tak, złożyłem mojej dziewczynie e, oraz mojej mamie.
I jak, jak ich reakcja?
Bardzo pozytywnie zaskoczone, bo myślały, że nie będę pamiętał i po prostu były ucieszone.
Czy otrzymała dzisiaj już pani jakieś życzenia od kogokolwiek?
E, tak.
Jak one, jak brzmiały te życzenia?
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
A kto je życzył?
Znajomi z Facebooka.
Czy otrzymała pani dzisiaj już jakieś życzenia z okazji Dnia Kobiet?
Coś lepszego otrzymałam. Syn prawie całą noc przespał. <laughs>
Pan strażak na pewno nam powie, komu dzisiaj złożył życzenia z okazji Dnia Kobiet.
Yy, wszystkim z mojej rodziny oraz znajomych.
Jak wyglądała ta sytuacja? Była to miła chwila?
Tak, yy, kobiety bardzo były zadowolone.
Jakie prezenty były?
Czekoladki.
Czy otrzymała pani dzisiaj życzenia z okazji Dnia Kobiet?
Tak, od syna.
Jak one brzmiały?
<laughs> No, jak mogę powiedzieć, no szczere życzenia. Jak od syna dla matki, to jak mogą być, jak mogą działać?
A co się wydarzyło po życzeniach?
No nic takiego po życzeniach się nie wydarzyło. Były niemiłe później. Spotkałam policję po prostu. Zatrzymał mnie, nie? Bo nie przechodziłam po pasach i się pytał, skąd jesteśmy. Ja mówię, w Sarnowie nie ma pasów, bo my idziemy po chodnikach do sklepu tylko i po chodnikach wracamy.
Jak skończyła się ta sytuacja?
No pomyślnie, pouczeniem tylko.
Czy otrzymała dzisiaj pani życzenia z okazji Dnia Kobiet?
Tak, otrzymałam.
Od kogo? Jak
Od męża, pierwsze od męża.
Jak brzmiały?
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Tak, oczywiście.
Od kogo?
Ojej, od kilku osób.
Jak one brzmiały?
No, żebyśmy nadal tak tu pracowały, w życiu osobistym nam się powodziło i w ogóle wszystkiego dobrego. Uśmiechu na twarzy.
Jedno pytanie, czy składał pan dzisiaj komuś życzenie z okazji Dnia Kobiet?
Yy, mamie.
I jak one, jak brzmiały te życzenia?
Wszystkiego najlepszego, kochana mamo, z okazji Dnia Kobiet i dałem mi kwiatka.
Widzimy kwiatki. Od kogo otrzymałyście życzenia dzisiaj?
Od, od nauczycieli. Z, z klasy.
Jak brzmiały te życzenia?
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, dobrych ocen.
Zadowolone?
Bardzo.